Witajcie w pierwszym odcinku z serii Budujące rozmowy z LUBAR. Dziś dowiecie się m.in. jakie są najważniejsze cechy stropów Rector, co zrobić, aby otrzymać darmowy projekt stropu i odpowiemy na odwieczne pytanie, czym się różni strop Rector od stropu Teriva. Zapraszamy serdecznie do odsłuchu. Cześć, z tej strony Michał. Pracuję w hurtowni budowlanej LUBAR jako doradca techniczny, ale specjalnie dziś, i to tylko dla Was, wcielę się w rolę redaktora. W tym odcinku porozmawiamy z Przemkiem z firmy Rector na temat stropów ich produkcji, które są nowością w naszym sklepie internetowym.
Witam wszystkich słuchaczy. Cześć Michał. Nazywam się Przemek Deryło. Na co dzień zajmuję się szkoleniami w zakresie i projektowania, i montażu systemów stropowych. I mam nadzieję, że dzisiejszy wywiad będzie w stanie pokazać Państwu, w jak szybki i prosty sposób można i zaprojektować, i zamontować właśnie stropy Rector na każdej inwestycji.
Przemku, czy możesz mi coś więcej powiedzieć o Waszych produktach? Chodzi mi głównie o Wasze stropy.
W skrócie, jeżeli chodzi o stropy Rector, są to stropy belkowo-pustakowe, czyli składają się z belek sprężonych, które pozwalają nam osiągnąć większe rozpiętości, przenieść większe obciążenia i wypełnień w dwóch wariantach. Albo jest to pustak betonowy tradycyjny, dedykowany wszędzie tam, gdzie chcemy tradycyjne tynki, chcemy, żeby nam to nie pękało, nie klawiszowało, bądź alternatywa system Rectolight, gdzie zamiast pustaka betonowego stosujemy bardzo lekkie panele. One są stworzone na pompowtryskarce, materiał bardzo podobny do płyty OSB, czyli drewnopodobne panele sztywne. I tutaj jeżeli chodzi o porównanie ciężaru i logistycznego, i tego, który trzeba zamontować na budowie, to jest mniej więcej 1 nawet do 18, czyli dla zobrazowania panel, który waży 4 do 6 kg, zastępuje nam nawet prawie 100 kg pustaka betonowego. Jak to ma się do budowy 100 m2 stropu? Będzie to około 11 ton pustaka betonowego kontra 600-700 kg panela, więc różnica i w logistyce, i w montażu kolosalna. Generalnie stropy gęstożebrowe są 30-40% lżejsze od stropów monolitycznych właśnie z tego względu, że powstają komory powietrza, czy tak jak w przypadku Rectolite'a, przestrzenie instalacyjne, które po prostu nie dociążają stropu. Dzięki temu stropy mogą, szczególnie przy większych rozpiętościach, przenieść większe obciążenia.
Wiesz, słyszałem, że stropy Rectolight można układać 5 razy szybciej niż zwykłe stropy takie z wypełnieniem betonowym, pustakiem betonowym. No i to dla naszych słuchaczy, inwestorów to na pewno będzie dobra, dobra informacja, ciekawa informacja. A powiedz mi jeszcze taką rzecz, jak to się ma do wytrzymałości? Czy te wytrzymałości są porównywalne?
Tutaj jeżeli chodzi o wytrzymałość, czy będzie system rectobeton czy rectolight, można powiedzieć, że są praktycznie na identycznym poziomie, ponieważ za wytrzymałość, za nośność stropów odpowiadają żebra, czyli belka sprężona i nadbeton. Natomiast wypełnienie w stropach gęstożebrowych jest tylko i wyłącznie elementem wypełniającym, nie pełni funkcji konstrukcyjnej. Czyli hipotetycznie możemy założyć, że wyrwiemy pustaka, wyrwiemy system, czy ten panel Rectolight, w żaden sposób nie wpływa to negatywnie na konstrukcję tego stropu, ponieważ go tylko i wyłącznie odciążyliśmy, a elementem konstrukcyjnym jest ta belka sprężona.
Wiesz, jeszcze taka dygresja. Widzę, że patrząc na ten system Rectolight, można go zastosować również w budynkach, gdzie jest potrzeba wymiany stropów, w budynkach starych. Na pewno to będzie tam miało zastosowanie w tych starych kamienicach. A powiedz mi jeszcze odnośnie takiego problemu, który większość stropów posiada, odnośnie klawiszowania.
Więc w skrócie, jeżeli chodzi o klawiszowanie stropów gęstożebrowych, kiedyś miało to miejsce, szczególnie jeżeli połączyło się jeszcze to ze złym wykonawstwem. Natomiast tutaj technologia sprężonego betonu, sprężonych belek pozwoliła pokonać ten problem i w całym systemie można wyróżnić kilka elementów, które właśnie na to wpływają. Pierwszy to jest przede wszystkim belka sprężona, czyli tutaj już dużo większa nośność, dużo większa sztywność. Nawet podczas projektowania wymagania dla tego typu stropów są bardzo rygorystyczne. Zakładając 5-metrowej długości belkę, ona może maksymalnie ugiąć się 10 mm. Jest to bardzo niewiele, ponieważ taki sam strop żelbetowy może się ugiąć powiedzmy 20 mm. Więc już mamy tutaj dużo mniejsze ugięcia. Podczas montażu układana też jest siatka stalowa w nadbetonie, która powoduje, że stropy są zmonolityzowane w górnej strefie, te obciążenia się równomiernie rozkładają na sąsiednie belki. Nie ma takiej możliwości, żeby jedna belka, jedno żebro zapracowało, ponieważ wszystko jest ze sobą połączone. No i dodatkowo jeszcze podczas montażu montuje się te stropy z ujemną strzałką ugięcia, czyli w skrócie podpory delikatnie są podniesione w stosunku do ścian. Dzięki temu strop po pełnym obciążeniu, wylaniu posadzki, postawieniu ścianek działowych w trakcie użytkowania co najwyżej wróci nam do poziomu. Nie ma praktycznie takiej możliwości, żeby ten strop się zaczął uginać, tak jak stropy monolityczne.
Słuchaj, opowiadasz takie rzeczy, że aż trudno w to uwierzyć. Strop Rector jako rewelacyjne rozwiązanie, szybki, tani, łatwy w montażu. A czy są jakieś niebezpieczeństwa, ewentualnie jakieś błędy? Czy możesz coś powiedzieć, jak ewentualnych błędów montażowych uniknąć?
Generalnie montaż tych stropów jest bardzo prosty. Niewiele różni się od tak zwanej Terivy, popularnej i znanej w każdym zakątku Polski. Natomiast przy podejściu do montażu warto wcześniej zwrócić uwagę na rysunek montażowy, ponieważ na rysunku montażowym jest pokazane, jest zestawione typy, ilość belek, rodzaj wypełnień, żeby wiedzieć, w którym miejscu który element umieścić. Tak naprawdę montaż przypomina troszeczkę układanie klocków Lego. Nie jest skomplikowany, tylko trzeba wiedzieć, z której strony zacząć, który element w którym miejscu ułożyć. To, że w niektórych miejscach pojawia się na przykład większa liczba belek, 2, 3, czasami nawet 5, to nie jest żaden błąd drukarski czy projektowy, to są po prostu wytyczne konstrukcyjne. Jeżeli na etapie projektu projektant założył jakieś obciążenia, przy stropie tradycyjnym, żelbetowym dokłada się prętów zbrojeniowych. Natomiast przy prefabrykacji mamy możliwość dołożenia kolejnej wytrzymałej belki, która jest w stanie przenieść większe obciążenia. Więc to, że nie zawsze jest idealny rozkład belka, pustak, belka, pustak, tylko pojawiają się większe liczby belek, to wynika tylko i wyłącznie z wytycznych inwestora, charakteru konkretnej inwestycji. Po prostu ten strop musi przenieść te obciążenia, na które jest projektowany.
Czyli te dodatkowe belki to na przykład ściana działowa, na przykład z cegły, ewentualnie jakiś słup, który podpiera dach i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie tak. I tutaj też, jeżeli chodzi o ścianki działowe, zwracam uwagę na jeden aspekt, ponieważ inwestorzy nie zawsze muszą wiedzieć, z czym się wiąże typ, rodzaj ścianek działowych i podczas projektu czasami zakładają, zrobimy ścianki lekkie, szkieletowe z gipskartonu. No i tutaj akurat pod kątem konstrukcyjnym nie jest to żaden problem, bo taka ścianka waży bardzo mało. Natomiast czasami jest tak, że w trakcie inwestycji zmiana decyzji i chcemy na przykład zastosować ściany ciężkie, silikatowe. Trzeba być świadomym, że w niejednym przypadku to jest czasami dodatkowe kilkanaście ton na takim stropie, więc warto taką decyzję podjąć wcześniej, ponieważ każdy strop jest projektowany pod konkretne wytyczne. Możemy projektować pod lekkie ścianki, pod ciężkie, można nawet przenosić słupy więźby dachowej, co się często zdarza, kiedy klienci dzwonią, że właśnie otrzymali projekt tak zwany katalogowy, są tam słupy drewniane z więźby dachowej oparte na takim stropie, z pytaniem, czy można to przeprojektować właśnie na system jakiś prefabrykowany, który ułatwia, przyspiesza montaż i którego znają wykonawcy.
Przemku, powiedz mi, w momencie, kiedy klient jest zainteresowany waszym stropem, jak to rozegrać, jak to zrobić, żeby mu pomóc? Jak wygląda proces, nie wiem, projektowy, zakupowy w waszej firmie?
W waszym przypadku tutaj klienci mają ten komfort, że mogą Na dwa sposoby zgłosić się z tematyką stropową. Pierwszy to jest wersja tradycyjna, czyli przychodzą do siedziby z dokumentacją z budowy, dokumentacja jest kserowana, skanowana, bądź też mogą takie informacje przesłać drogą mailową za pomocą waszej platformy internetowej, sklepu internetowego, bez wychodzenia z domu. Co się z tym projektem dalej dzieje? Trafia on przez Was do naszego biura Rector, gdzie nasi projektanci proponują rozwiązanie stropowe zawsze skrojone pod konkretną inwestycję. Sprawdzamy rodzaj ścianek, warstwy wykończeniowe, geometrię takiego pomieszczenia każdego w konkretnym budynku i w ciągu kilku dni staramy się odesłać taką dokumentację do klienta, żeby zobaczył, jak takie rozwiązanie stropowe wygląda w jego przypadku. Ponieważ nie ma dwóch identycznych budów, każda charakteryzuje się różnymi problemami, różnymi wytycznymi, tak więc tutaj odpowiednio dobranie stropu pozwala tutaj wyprzedzić różne pytania już na budowie. Możemy sobie regulować wysokość stropu. Tutaj też warto wspomnieć, że grubość takiego stropu waha się pomiędzy 16 cm a nawet 34. No w skrócie przyjęło się mówić, że są to stropy szyte na miarę, ponieważ jest tak dużo rozwiązań, biorąc pod uwagę różne typy belek, różne typy pustaków, że każdy inwestor znajdzie takie rozwiązanie, które będzie mu najbardziej pasowało.
Wiesz, w naszym regionie, gdzie jesteśmy na Śląsku, wiele osób zadaje pytanie, jak się mają wasze rozwiązania stropowe do ewentualnych problemów, jakie mamy na Śląsku, typu szkody górnicze. Jak to jest w tym przypadku?
Zgadza się. W Waszym regionie rzeczywiście dosyć dużo jest zapytań dotyczących szkód górniczych i tutaj plus jest taki, że na tego typu inwestycje wyjeżdżają dokładnie takie same stropy, natomiast one delikatnie różnią się, jeżeli chodzi o kwestię dozbrojenia już na budowę. Tutaj dochodzą dodatkowe pręty, które usztywniają cały strop, wszelkiego rodzaju otwory w takim stropie, jak otwory pod klatkę schodową czy szachty instalacyjne. Mocniejsza siatka, grubszy nadbeton, ale to są powiedzmy już elementy, o których nie trzeba wiedzieć, tym się już zajmuje nasze biuro. Jedyne co to potrzebujemy takiej informacji na etapie projektu. Są to szkody górnicze, projektanci wezmą to pod uwagę i wydadzą odpowiednie rysunki z konkretnym zbrojeniem.
Przemku, to teraz takie podsumowanie. Mamy stropy Rectora, wersja lekka i wersja ciężka. Wersja ciężka belka plus wypełnienie pustakiem. Wersja lekka belka i wypełnienia z panela drewnopodobnego. Klient, który się zgłasza do nas, otrzymuje od producenta Rectora projekt. Przemku, a powiedz mi jedną rzecz. Jak to jest z kwestią dokumentacji? Zmiana stropu jest jednak zmianą istotną i wymaga pewnych wpisów, na przykład w dzienniku budowy. Jak to ogarniacie z waszej strony?
Tak jak wspomniałem wcześniej, pod kątem przepisów jest to zmiana nieistotna, nie wymagająca nowego pozwolenia na budowę, natomiast tak jak wspominałeś, jest to istotna zmiana, jeżeli chodzi o konstrukcję budynku i każdorazowo taką zmianę wykonuje osoba z odpowiednimi uprawnieniami do projektowania. W przypadku, kiedy zamieniamy technologię na stropy Rector, klienci zawsze otrzymują od nas bezpłatnie projekt. Jeżeli jest potrzeba, możemy dostarczyć projekt zamienny, wydrukowany w kilku egzemplarzach na budowę, opieczętowany, podpisany przez osobę z odpowiednimi uprawnieniami.
Przemku, jak wspomniałeś, na tym naszym terenie bardzo popularny jest strop Teriva. Wskaż kilka różnic, czym te stropy Teriva różnią się od Rectora. Który jest lepszy?
W skrócie, jeżeli porównujemy stropy Teriva, są to stropy bazujące na belce, która jest wyposażona w tradycyjną kratownicę ze zwykłej stali o wytrzymałości 500 megapaskali na rozciąganie. Tutaj jeżeli porównujemy to z belką sprężoną, mamy specjalną stal, która ma wytrzymałość ponad 2000, czyli czterokrotnie większa wytrzymałość na rozciąganie, co powoduje, że stosowanie stropów sprężonych pozwala swobodnie przenosić obciążenia przy nawet większych rozpiętościach dochodzących do 10 metrów. Jeżeli chodzi o różnice, przede wszystkim jeżeli chodzi o wysokość. Przy stropach tak zwanych Teriva mamy najczęściej jedną wysokość 24 cm, chociaż występują też w różnych konfiguracjach 30 cm bądź 34 cm stropy. Tutaj przy stropach Rector mamy możliwość praktycznie wybierania między stropami od 16 do 34 cm, ponieważ i pustaki, i panele występują w różnych wysokościach. Możemy zacząć od najniższych pustaków 12 cm, idąc w górę wraz ze wzrostem rozpiętości obciążeń, możemy sobie wybierać wyższy pustak, grubszą warstwę nadbetonu. Jest to dosyć płynne i możemy często przy szczególnie niewielkich rozpiętościach zmieścić się w grubościach przy domkach jednorodzinnych nawet poniżej 20 cm wysokości takiego stropu.
Kolejny element to jest przede wszystkim brak żeber rozdzielczych w stropach Rector. Przy stropach Teriva, żeby nie było tak zwanego efektu klawiszowania, trzeba jeden, dwa bądź nawet trzy takie elementy żeber wykonać w danym pomieszczeniu. Przy stropach Rector zamiast żeber rozdzielczych stosuje się siatkę stalową w nadbetonie, czyli mamy spokój, ponieważ te wszystkie obciążenia są rozkładane na większą powierzchnię, wszystkie żebra współpracują ze sobą, nie ma tak zwanego efektu klawiszowania i fakt ten jest wykorzystywany m.in. przez branżę deweloperską, ponieważ znaczna część tego typu stropów stosowana jest w budynkach do 4, nawet 6 kondygnacji. Kolejny element to przenoszenie obciążeń, takich jak słupy więźby dachowej. Dzięki temu, że belka sprężona może w żebrze występować nawet w ilości 5 sztuk, nie stoi nic na przeszkodzie, żeby projektować słupy więźby dachowej na takich stropach, czy też ciężkie ściany międzylokalowe, ściany działowe. Tutaj w zależności od tego, co jest w projekcie, praktycznie większość typów obciążeń możemy zamodelować, wykonać pod to projekt i odpowiednio dozbroić taki strop. Kolejnym ważnym elementem są strefy, gdzie łączymy prefabrykat na budowie z elementem żelbetowym lanym na mokro. I mam tutaj na myśli płyty balkonowe, żelbetowe klatki schodowe. Są to takie newralgiczne miejsca, gdzie przy tak zwanej teriwie często po prostu trzeba fragment stropu wylać jako element żelbetowy. Tutaj w przypadku rectobetonu możemy zastosować niższy pustak betonowy, który traktujemy jako szalunek tracony, dozbrajamy to odpowiednio i praktycznie 100% stropu wykonywane jest w systemie. W przypadku systemu Rectolight, gdzie tradycyjny pustak betonowy zastąpiony jest lekkim panelem, zyskujemy dodatkową przestrzeń instalacyjną. Jest to w tej chwili szalenie istotne w dobie, kiedy prowadzimy masę różnego rodzaju instalacji pod stropem. Już nie mówię tutaj nawet o okablowaniu, natomiast coraz częściej pojawiają się przewody wentylacyjne, nawiewne, wywiewne, które zajmują dosyć sporo przestrzeni i wymagają najczęściej sufitów podwieszanych. W związku z tym, że w większości przypadków systemy Rectolight wykańcza się sufitami podwieszanymi, tworzą się nam przestrzenie instalacyjne, których wysokość wynosi mniej więcej od 7 do 14 cm i mówimy tutaj o przestrzeni instalacyjnej już w grubości stropu. Czyli niejednokrotnie się zdarza, że możemy ten sufit podwieszany wykonać bezpośrednio pod belką, natomiast w grubości stropu poprowadzić instalację, dzięki czemu ta wysokość pomieszczenia może być wyższa.
Dodatkowo różnica jeszcze w porównaniu ze stropami typu Teriva wygląda tak, że w trakcie montażu możemy znacząco ograniczyć liczbę podpór montażowych, ponieważ belka jest na tyle sztywna, że na korytarzach do rozpiętości około 2 metrów nie trzeba tych stropów podpierać. W pomieszczeniach do rozpiętości 5 metrów wystarczy jeden rząd podpór podparty mniej więcej co 1,20 m, 1,50 m. Natomiast przy stropach od 5 do 10 metrów wystarczą zaledwie dwa rzędy podpór. Natomiast czasami zdarza się taka sytuacja, że mamy bardzo wysokie pomieszczenia bądź wymieniamy stropy w kamienicach i jest konieczność zastosowania montażu tak zwanego bezpodporowego, czyli możemy dobrać na tyle mocne belki, które będą w stanie bez podpierania ich w trakcie betonowania przenieść wszystkie obciążenia, a inwestor, a wykonawca po prostu nie będzie musiał podpierać tego w trakcie montażu.
Przemku, pytanie jedno. Co w momencie, kiedy już na budowie podczas układania stropu pojawią się jakieś pytania, problemy, wątpliwości? No co wtedy się dzieje?
Kwestie montażowe najczęściej nie ma z tym najmniejszego problemu, ponieważ oczywiście dostępne są poradniki wykonawcy, są filmy instruktażowe dostępne na kanale YouTube. Jeżeli chodzi o kwestie zmian już w trakcie budowy, czy dopytania o jakieś nietypowe, niestandardowe rozwiązania, to oczywiście można zadzwonić na telefon pomocy Rector i w każdej chwili jesteśmy w stanie zlokalizować dany projekt. Jest on w systemie, można dopytać, można ewentualnie jeszcze zrobić jakąś delikatną zmianę, przesunąć belki. Tak naprawdę każda budowa toczy się swoim życiem i o wielu elementach, szczególnie przy renowacjach, przy rozbudowach, dużo rzeczy zaskakuje w trakcie budowy, więc jesteśmy w stanie pomóc.
Oczywiście oprócz wsparcia technicznego z firmy Rector, nasi klienci mogą liczyć na pomoc w naszej hurtowni w Lubarze. Dziękuję, Przemku, bardzo miło było się z Tobą spotkać, porozmawiać odnośnie tych ciekawych rozwiązań stropowych. Nasi słuchacze na pewno też są bogatsi o wiedzę i myślę, że jak będą mieli jakiekolwiek pytania na temat wyboru stropu, teraz po tej naszej rozmowie wiele rzeczy się im rozjaśniło. Bardzo serdecznie Ci dziękuję.
Dziękuję, Michale, za zaproszenie. Mam nadzieję, że w miarę w klarowny, prosty sposób przedstawiłem kwestię stropową dotyczącą właśnie rozwiązań Rectobeton, Rectolight. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, jesteśmy otwarci do rozmów, zapraszamy do współpracy, a ja życzę samych sukcesów i do usłyszenia.
Dziękujemy.